Siema! W kolejnym odcinku. Dziś wybraliśmy się do opuszczonego zakładu Jubiler. Murowane budynki są z 1970 roku. Tam też była sprzedaż elektryki samochodowej. Pierwsze budynki to były sklepy wraz z gościem specjalnym Urbex Warszawą. Zapraszamy na film i do obejrzenia tego materiału, bo będzie bardzo ciekawy.
I ain't playing with these niggas. Gotta get this bag right. Catch a nigga lacking up in traffic, bet he don't see past at the red light. Nigga gotta get your head right.
W kolejnym odcinku. Dziś wybierzemy się do opuszczonych budynków oczywiście. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję oraz ze mną jest gość.
Urbex Warszawa i wybieramy się do opuszczonych zakładów jubilerskich i wytwórni ze złota i ze srebra wszystkiego.
No i oczywiście subskrybujcie jego kanał.
Medali i takich rzeczy.
Też ma ten materiał, oglądajcie go. No i zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy na film. Dobra. Tu była taka hala wytwórcza.
Możesz tam pokazać jak chcesz.
Tam mogę tak szybko, bo są z okna światła i warsztat samochodowy.
No dobra.
Więc nie będziemy zdradzać lokalizacji też i wystawiać się na innych tego. Tu jest po prostu zbiór izolacji i flaszek. I dosyć wysokie pomieszczenie.
Dobra.
Czekaj, Urbex Patrolu. I materace, bo tu spali.
No dokładnie.
Słuchaj, poczekaj. Spójrz, czy jest, mam dobrze głowę w tym?
To co?
W ekraniku ja dobrze widać?
Dobrze, dobrze.
Nagrywa się, tak?
Tak.
Mryga.
Tak, tak.
No i tutaj szef siedział i walił królewskie, nasi tu byli.
Królewskie.
Tak, jeszcze nawet trochę jest. O, i styropian mógł spać.
O.
Puszki, puszeczki, wiadomo, Okocim, Lederer.
Wszystko tu jest.
I uważaj tutaj, bo jest dużo przewodów, znaczy izolacji.
No.
No i takie silosy, nie wiadomo, czy tutaj właśnie były maszyny, które robiły z metalu złoto, czy tam srebro, nie? Kazie wielkie z wężami tam gdzieś prowadziły, nie?
No, no.
Do piwnicy. O nie, tu tego nie pokażemy, bo są jakieś takie wiadomo co, bez komentarza. I tu jest też wyciągnik duży, nie?
Dokładnie.
Wyciąg.
Jest się kiedyś się wali.
No.
Ale skąd tu tego kadzi jest, nie wiadomo. Czy też może drukarnia była, nie? Musimy być dosyć cicho w budynku, bo tu jest jama bezdomnych, nie? Więc musimy być cicho, żeby nam coś na głowę nie zrzucili. Także po cichutku. Będzie mało komentarzy niestety. I to taki nielegalny skatepark, proszę Państwa, był. Były płyty, tylko już ktoś to rozwalił. Tu jest wejście, ale nie będziemy tędy wchodzić, bo bezdomni na głowę zrzucają rzeczy. Tu jest zejście do piwnicy, ale zejdziemy tamtędy. To co, od piwnicy zaczniemy?
Nie wiem.
I od tego piętra.
Tutaj przejdziemy.
A, tu poczekaj, tutaj, poczekaj, tu jest takie pomieszczenie. Nie wiem. Może jest jeden bezdomny, ale on nam nic nie zrobi. To jest ten kulawy. Tak, jest Zdzisiek. Pan Zdzisiek. No i tutaj styczniki. I takie różne rzeczy.
Ładnie.
Jest tam pan Zdzisiek, ale my tylko sobie sfilmujemy. Dobry. My tylko sobie sfilmujemy, nic nie będziemy psuli, hałasować. Można, tak? Nie. A, pan Zdzisiek się dobrze czuje? Leży, tak? Witam, panie Zdzisku.
No chodź tutaj.
Wszystkiego dobrego.
Chodź, chodź tutaj.
Nie chcę świecić po oczach. Zaraz, bo nie będę świecił po oczach znowu, jak zwykle.
Co jest zwykle?
Świecić po oczach nie będę. Nie będę świecił po oczach jak zwykle.
Daj mi chociaż 2 złote.
Dobra, zaraz zobaczę.
Dasz? Dzień dobry.
Zaraz zobaczę, no.
Misiu, trzymaj się, misiu. Misiu, daj! Daj 2 złote. Jest dobrze.
Zobaczę, poczekaj.
I kurwa go masz, ja się zawsze pozdrawiam.
On nie jest stąd, wiesz.
Jak jest to, ja się z Woli.
Ale on nie jest stąd, on jest z tego.
A on nie jest to.
On nie jest stąd.
Ja jestem z Woli.
Daj mi ognia. Masz ognia?
My nie palimy.
Ja wiem, że ty nie palisz, czy masz ognia?
Masz na zdrówko. Nie, nie palę, nie mam. Nie, nie, nie mam, no, naprawdę.
Nie palicie.
Dobra, my sobie tylko zwiedzimy. Na razie zdrówka. Jeszcze kiedy odwiedzę pana, dobra?
Trzymaj się.
Jeszcze kiedy odwiedzę, zdrówka. Dobra, chodźmy. Niech tam sobie ten. My tu film kręcimy.
Dobra, wejdź tam.
Ten pan właśnie mi powiedział tutaj, co tu było. Który trochę...
Trzeba to wyciąć tą scenę.
Nie wiem, jak chcesz. Jak tego, tutaj były czujki. Dwie, zobacz.
No.
I tutaj kiedyś był monitoring, widzisz? Tutaj.
A tam?
Nie no, zobacz tak.
Widzę.
Dwie czujki.
A to pokazałeś?
Tak. Tutaj nie wchodź, bo tu jest tutaj srają.
A.
Tu jest sralnik, zobacz.
Dobra, to uważaj.
Nie będziemy tego pokazywać. Dobra, chodźmy na chwilę do piwnicy. Czekaj. No. Masz tą latarkę swoją tam?
Mam.
Tak szybko pokażemy. Także ci bezdomni raczej nam krzywdy nie zrobił, jak widziałeś. Tu są toalety. I nogi jeszcze takie zostały, pisuar chyba.
Widać?
No. I toalety i kabina prysznicowa w dziwnym miejscu tutaj.
Dokładnie.
W tym miejscu jest. Zawalone. Dobra, idziemy na górę.
Patrz tutaj.
No. Jeszcze na dole jeszcze, no tak.
O, tutaj.
No, znaczy tu byli. No i... O, nie ma już, tu taki szywacz był, ale już ktoś go zabrał. Kalosze, wszystko tu jest. Dobra. Dywanik, proszę Państwa. Tu jest tylko taki zaułek, nic tam nie ma.
Tutaj.
Tu były, proszę Państwa, piece grzewcze, które zostały poprzewracane. Tak. No, dałem mu 2 złote, nie? Niech tam...
No.
Niech ma, nie? Niech się cieszy. No i dobra, i tutaj... Uuu, ale tu nalało z góry.
Trzeba uważać.
Zobacz. O, i tu są sejfy, zobacz. Tam już nie będę wchodził, bo się poślizgnę na tym pewnie.
Widzę.
Coś troszkę mogę. Żeby je pokazać Państwu. Jeden jest zamknięty. Co? Dobra, to tam. I zobacz, i pełno takich ulotek.
Urbex Patrol, zobacz.
No.
Juwelia, bo firma się nazywała Juwelia, nie wiem, czy wcześniej powiedziałem.
No.
Łańcuszek srebrny.
Widać.
No i tutaj też jest tego sporo. Jakaś taka odkurzacz taki. I tu jest tego mnóstwo.
Widzę, widzę.
Mnóstwo. Mnóstwo tego jest. No i tyle, tak?
Tyle. Jeszcze tutaj.
I papiery po angielsku. I papiery chyba po angielsku, zobacz. Jakieś, ale to nie są dane osobowe, więc mogę do kamery chyba pokazać.
No tak.
Chyba mogę. Power 43 kW.
Można pokazać.
Może jak ktoś wie, co to jest, to proszę w komentarzach pisać.
Lista.
Tu bardzo fajne te. O, domofonik, bardzo, proszę Państwa. Dawny.
Aha.
Z PRL.
Widać, widać.
ERWT firma. Także telefon. Halo, policja? Nie zamawiałem.
Olej.
Dobrze. Olej Kujawski Lotos. Kalendarz z 2004 też tutaj jest. I do ewakuacji wyjście ewakuacyjne.
Dokładnie.
Katalog lato 2005. Coś na rybach, na ryby sprzęcie, wędkach itp. Zobacz to! Zobacz to!
No.
Jaki klasyk. Czajnik. Resztki odkurzacza. To dużo rolek. No i taki.
Sporo tego tutaj jest.
Tak.
O.
O, 2006. I nasi tu byli.
Żywiec.
Tu była chyba przepieralnia, nie? O, i takich kuleczek bardzo dużo.
Słuchawki.
Tak. I tutaj jest ciekawie. Jest bardzo dużo takich małych kuleczek. Może robili z nich korale czy coś.
Albo to kulki były do tych, takich pistoletów.
Do paintballa? Chyba nie, zobacz. Co to mogło być? Wygląda jak kulki od łożysk, ale... Aczkolwiek nie wiadomo. O, jakaś dziwna taśma.
Dokładnie.
Ale to nie jest przylepna. Dobra, idziemy dalej. Słuchawki. Ach, jak wygląda.
Może się to da nagrać, jak to się tam prezentuje. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Także jesteśmy już w środku. Coś to zamykamy okna po sobie, żeby nie było. Tak jak zastaliśmy, tak trzeba teren zostawić.
Teraz filmowy?
Tutaj jest przycisk subskrypcji, także subskrybujcie Urbex Warszawa i Urbex Patrol. Dobra. No i tego. Fajne schody są, nie? Takie epickie. I czujka na górze też była widać grana, bo to jubiler, tak? W magazynach trzymali chemię. To jest za dużo posrane, więc nie będziemy szli. No i przejdziemy do kolejnego budynku. Także przejdziemy tędy, już wyjdziemy chyba tędy. Tu już ktoś rozmontował centralkę. Jakaś tu firma się nazywa, nie wiem, czy tu mogę to nagrać. Telefony alarmowe. A, to system po prostu monitoringu. Dobra. No i wejdziemy sobie do tego kolejnego budynku. No tu mieliśmy nagrać. O, i ja wchodziłem na swoim odcinku tą bramą i szedłem tutaj, nie? I do tych drzwi.
A nie będzie
I tak to się prezentuje ten budynek. O, jeszcze czujka tam jest, zobacz, alarmowa.
No widać.
Dobra, wejdziesz, uważaj tu na kupy. Masz latarkę swoją.
No.
No. O, może chcesz skorzystać, nie? <laughs> No i uważaj, tutaj takie rowy są. Nie wiem, co to było. Lodóweczki. Tu nic nie ma, tu się nie wejdzie do piwnicy niestety. Bo tu nic nie ma. I też jest przynajmniej jeden bezdomny, ale mam nadzieję, że go nie spotkamy. Tu uważaj, bo to są od ulicy. No, także tak się prezentuje. Teraz cicho. Łazienki zawalone. Sufit.
No to też kabeleczki sobie leżą. Tam wiadomo, nie będę wychodził, bo to od ulicy, nie?
A tu też jest
Na końcu tam wejdziemy. I tutaj był kalendarz, już nie ma tych książek. Na końcu widok z okna, tak?
Tak.
Dobra. Aha. Uwaga. Trochę tutaj trąci. I tutaj bezdomny mieszkał. Tego widziałem. Tu ma flaszki. I wszystko tego. No i taki widok z okna. Tak się prezentuje ten budynek. Już tu nie będę otwierał. I capi, nie?
No.
Możemy tam zobaczyć. Także takie klimaty. I tu fajny, zobacz, fajny sufit. Tak jak w dawnej PRL było, nie? Krzyżówka jakaś. Możemy tak nie świeć w oczy. Możemy tak... Czekaj, z przyczajki. Zobaczcie, jak to wygląda. To. Tak się to prezentuje. Widok z tego. Dobra. I mykamy stąd. A, i graffiti fajne. I jeszcze fajne graffiti jest dosyć. Dosyć fajne. Czy można je pokrótce sfilmować? Idziemy stąd, bo tu po guanie chodzimy, nie?
No.
No i niestety na strych się nie wejdzie. O, gołąbeczki dwa sobie tam śpią. Gruchają. Na strych się nie wejdzie, bo tylko gołębie tam nocują, nie? Nie ma drabiny zresztą.
Dokładnie.
Także stąd by było na tyle. Jeszcze nam zostały dwa obiekty. Także musimy się śpieszyć, nie?
No.
No, idziemy do tamtych dwóch obiektów. A, i to pokój. Jest tam ktoś? I tutaj jak byłem w nocy, w nocnym trybie, to tu normalnie siedział gościu po cienku i nie wiem, sobie tak siedział i się zdrygnął i to sobie siedział normalnie.
Tak?
A ja byłem o wpół do drugiej tutaj. O, jeszcze, patrz, kabel od kablówki zasunął skądś, widzisz?
No.
Może ci przyda na antenę. <laughs> No, o, okno już wybite, proszę państwa, było kiedyś całe.
A już powybijane.
Dobra.
Idziemy dalej.
Zostawimy mu kabel, niech sobie sprzeda, nie? Za 2 złote. Na złom, nie?
A ja
Dobra,
teraz na dół.
także teraz nie nocuję tutaj.
Ogólnie straszny śmietnik, nie?
No.
Teraz tu jest na przypale, więc muszę latareczki wyłączyć. No niestety, wiadomo. Nie chcę przypału. Ale będzie chyba coś widać. Miniaturę możesz tu sobie strzelić, ale to lepiej z tamtej strony. No i wejdziemy najpierw do tego mniej spalonego. Elektronika tu jakaś leży. Uważaj na... no. Masa różnej elektroniki, przełączników i tak dalej. No. Nasza to jest taki.
Ciekawy obiekt.
Niestety jest śmietnik, jak nie wiem. Do piwnicy później. Na górę zaraz wejdziemy sobie. Tu jest subwoofer. Rysunek techniczny, zobacz. Jakieś książki.
No widzę.
Powłoki lakiernickie, tak? Masz książki naukowe jakieś, zobacz.
Widać, widać.
Że jest język angielski, jakby ktoś się chciał też uczyć. No, wszystko tutaj jest, nie?
No, subwoofer.
Tak, subwoofer. Świat wiedzy. Mamy karimatki. Mamy wszystko, nie?
Wszystko jest.
Wszystko jest, cała kolekcja. Patex, nawet klej. O nie, tego nie było. <laughs> Tego nie było. Dobra. Tutaj mamy jakieś te. A i tam mamy wyjście na werandę z tego. To już nie będziemy tam. Tam już to jest po prostu ta weranda. Mogę pokazać Państwu tak szybko. O. To jest tamten budynek. I werandka. Nie będę tu świecił za dużo. O. I słychać naszego bezdomnego, co trochę nie dosłyszy, nie? Dobra, chodź na górę. O rany, jak tu już potłukli. Tu była szyba jeszcze. Jeszcze była szyba, niestety. Napis fajny, zobacz. Klimat, nie?
Leki.
Tak, to z zewnątrz słychać, także... A, leki. Jakiś lekoman może, albo coś. I tu niestety się paliło. Bo historię wam opowiem pokrótce. Powiem tutaj, zobacz, jakieś takie te samochody.
No widać.
No patrz, jakieś tam wierszyki i tak dalej. Dobra. Dobra, tak szybko jeszcze tu. Tu się spaliło, dlatego że historia była taka, że po prostu bezdomni to podpalili, bo właściciel ich chciał podobno wygonić. Podobno ich właściciel chciał wygonić. O nie, tam jest dużo świerszczyków, to tylko tak szybko pokażę.
Dobry.
Nie będziemy się...
O, domowo.
O, ktoś z tramwaju ukradł. Ktoś z tramwaju ukradł.
No.
I to ciekawe, czy nie z Żoliborskiego. Dobra, nieważne. Tu jest kibelek. Przejdź, to ja tam się filmuję może. Chyba kibelek. No i właściciel przyjechał, chciał wyrzucić. Tak. I po prostu wzięli ten. Zemścili się i podpalili podobno, tak? Tak przynajmniej na forach, bo forum można wyczytać, że tak było, nie?
Tu uważaj.
Tu śruba jakaś.
Tu uważaj.
O! Dobra, to się najwyżej wytnie. Tak? No i tutaj rękawice, jakiś taki obraz i coś tego. Dobra. Kierujemy się do piwnicy. Jakby bateria padła, to bardzo przepraszam, będzie małe cięcie. Idziemy tam. Tam te drzwi. Idź tam w te drzwi. To uważaj na pajęczynę, bo ja miałem ostatnio dużą. Tu jest pajęczyna, zobacz. Że schody są dobre, także można normalnie zejść. To te pajęczyny się ciągną. Mhm. No i taka niezbyt ciekawa piwnica, po prostu pusta jest cała, nie?
Dokładnie.
Nic specjalnego akurat. Materacek sobie tu leży. Może też spali, nie? Do butelce jest coś żółtego, ale nie chcę wiedzieć co.
Nic zbytnio ciekawego.
Tu jest takie okienko takie. No też tam. Tak. No i tyle, tak?
Mamy za sobą cały budynek. Jeszcze jeden budynek został. I myślę, że będziemy kończyć, tak? Urbex Patrol? Tutaj budyneczek. Tak, także tu jest jakiś kurczę. Nie wiem, czy nie był też jakiś zakład samochodowy. Bardzo ładny stół.
Mi się zdaje, że mógł być to zakład ten.
On jest... Baterie. Chcesz do Walkmana? No także dwie baterie.
Tam przejść.
Tam można przejść. O kurcze. Sraka tu jest, ty. Sraka. Poduszka. I tu już dach spada, bo tu się paliło. Jest zerwane. Jest wyjście na schody. Nie wiem, czy schodzimy tu do piwnicy, bo tu są takie schody takie przekręcone. Można zejść.
No,
Ja raz schodziłem, ale... Ładny mural, znaczy ten... To jest oryginalny chyba grafik, który tutaj był, nie? Bo tu zobacz, da się tu zejść, ale jest na jednym gwozdku. Ja tu schodziłem po tych schodach, ale tam nic też nie ma, więc czy sobie darujemy.
nic nie ma?
To jest taka sama piwnica jak tam.
Darujemy.
A bo proszę Państwa, zdrowie jednak najważniejsze. A co by tu nie patrzeć, to jednak te schody się tu na gwozdku tutaj jednym trzymają. Ja byłem tutaj o pół do drugiej w tej piwnicy. Na moim kanale będzie o tym, o tej piwnicy. No możemy spróbować wejść na samą górę delikatnie.
To chodź pierwszy.
Tylko że to też się paliło, więc trzeba bardzo być uważnym. No, trzeba bardzo ostrożnym. Tu jakieś ocieplenie. Co? Załamuj się? No, bo tu się paliło. Proszę Państwa. Toaleta. Fajnie się stopiła.
Tu się paliło.
Tu już sobie po prostu normalnie rosną te mech. I to jest wszystko. I bardzo fajnie sufit wygląda. Także to by było na tyle, że będziemy pomału kończyć, tak?
No.
Tam już lepiej nie chodzić, bo nie wiadomo, w jakim stanie jest dach. Tam było bardzo zarwane, więc tam lepiej nie, bo widzieliśmy.
Lepiej nie wchodź.
Także delikatnie teraz trzeba zejść. No i cóż.
Idź.
I zakończymy ten chyba odcinek.
No, ale to jak wyjdziemy.
Tutaj. Oczywiście. Jak wyjdziemy cali.
No.
Jak wyjdziemy cali, to zakończymy.
Że dach, jeszcze pokażę dach. Dach tak się prezentuje. Schody są zawalone ocieplaczem, także trzeba bardzo uważać, bo można sobie skręcić, nie? Kostkę albo coś. Urbex to jest niebezpieczne zajęcie, jakby nie patrzeć. No i tu tak całkowicie na przypale sobie wyjdziemy, jakby nigdy nic, z tymi latarkami. O, tu jest też wejście do piwnicy, mogliśmy tędy wejść, ale to już chyba nie ma co.
Nie ma.
Bo tam jest to samo puste. Idziemy chyba z tamtej strony, tak?
A nie z tej?
A, no możemy przez urbex przejść po prostu.
Możemy iść tam. Zakończyliśmy ten materiał. W ogóle, jeśli się wam podobał ten materiał i w ogóle dajcie opinię na ten temat i w ogóle czy wam się spodobał, czy nie. Miłym komentarzem pod filmem, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję i oczywiście subskrybujcie kanał Urbex Warszawa, bo też ze mną był, nagrywał.
Tak, wbijajcie tu. Też na...
I lajkujcie go i widzimy się na kolejnej wyprawie.
Cześć.
Rage on that beat, going crazy.